Kontrolujesz sytuację, synku. Brawo. Brawo. Moja krew.
Tato.
Nic nie musisz mówić. To, co zrobiłeś, mówi samo za siebie. Nie doceniałem cię, ale teraz to się wszystko zmieni. Uczynię cię moją prawą ręką. Koniec z dziwkami. Zajmiesz się tym, co jest naprawdę interesujące. Haracze, narkotyki, wymuszenia. Poznasz smak gangsterki.
Tato, ale ja nie chcę. Mam już dość bycia gangsterem. Nie jestem żadnym twardzielem.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Tato, nie pasuje mi takie życie. Chcę zająć się tym, co naprawdę lubię. Chciałeś, żebym wyszedł spod klosza, więc wychodzę.
I że co na przykład zamierzasz robić?
Produkcja muzyczna. Mam trochę szmalu na rozruch. Postanowiłem otworzyć niezależną wytwórnię.
Może ty się jeszcze, kurwa, zajmiesz hodowlą jedwabników? Przecież ty się nie znasz na muzyce.
Od trzech lat oglądam codziennie M T V. To na początek wystarczy. Nie wiem, czy osiągnę sukces, czy trafię na listy przebojów, ale decyzję już podjąłem. Spróbuj mnie zrozumieć.
Silno ręki. Sprawdź mi tę całą branżę muzyczną i dowiedz się, czy można coś na tym zarobić. Jeżeli tak, to wchodzimy w ten biznes.
Musimy już jechać na tę operę.
Jedziemy. A jak Bolec coś nagra, to załatw, żeby to było pierwsze miejsce na liście przebojów.
Ale to chyba ludzie decydują.
To dowiedz się, jacy ludzie i porozmawiaj z nimi po swojemu.